Nie mam itemów jeszcze na Sylasa. <coughs> Boom, headshot. Nie zadzieraj z moją Lux, ziomeczku. Ojej, oj. Tu wydaje mi się, że będzie stomp, będzie odskalowane. Tu, tu, tu. Dobra, dajmy to tu. Bo Sonę i tak będę chciał sprzedać. No ja tutaj teraz mogę nawet przegrać. Ja po prostu kalkuluję już w tą grę bardziej pod kątem hardcapowania i grania o top 1. Bo już dawno mógłbym mieć Sylasa, ale go nie potrzebuję w tym momencie. Ejku, Garen jak szybko spływa. Dobra, Galio. Galio też ma itemy, no to pamiętajmy o tym. Sylas spływa. Okej. Przeżyłem. Nie przestawił się. Dlaczego? No to umieram, bo Sylas ginie. Chyba że Sylas wskoczy w plecy w Dravena i tam pozjada. Wow, Lux. Ale czy to starczy? Nie starczy. Top 2. Wystarczyło lecieć po prostu w 4 koszty i bym wygrał.